Dlaczego nie chce zrozumieć, że ci ludzie tylko udają troskę ze względu na jego pozycję? Nie powinnaś była tego robić, Jodho. Popełniłaś wielki błąd, oskarżając Mahamangę o zabicie mojego dziecka. Co się stało, Resiam? Wyglądasz na przestraszoną. Każdy, kto by się o tym dowiedział, byłby przestraszony. Teraz jeszcze bardziej się ciebie boję. Cieszę się. Resiam, strach to ważne uczucie. Zmusza nas do ostrożności. Mahamango, zawsze korzystałaś z mojej pomocy. Przy kolejnych zabójstwach nienarodzonych dzieci cesarza. Dlaczego nie zaufałaś mi tym razem? Dlaczego ukryłaś przede mną prawdę? Nawet przy ograniczonym zaufaniu do ciebie mam go tyle, ile wcześniej. Dlatego teraz dzielę się z tobą tym sekretem. Nie powiedziałam o tym nawet Adamowi Kanowi. Samo to powinno świadczyć o moim zaufaniu.